Siemanko, z tej strony Opix123 i dzisiaj pokażę wam Lego karabin M16. Pokażę jeszcze instrukcję do niektórych jego części, ale to w innych odcinkach. Ok. Ma magazynek gruby taki, nie taki chudy, 4. I ma taką kolbę. Tu dałem takie tylko, nic się nie zmieniło. W spuście nic się nie zmieniło też. Tu celownik. Taki snajperski. Można też odczepić ten celownik. Tak wygląda to bez celownika. To tyle na dzisiaj. Napiszcie w komentarzach, czy spodobał Wam się ten filmik i zostawcie łapkę w górę. I poczekajcie na instrukcję do tej broni. Nie zapomnij suba. Na razie.